Doświadczona osoba na podstawie samej strony internetowej potrafi wyciągnąć wiele wniosków na temat danej agencji. Czasami samo zapoznanie się z ofertami albo samą treścią, samą zawartością strony internetowej danej agencji pracy, można zorientować się, że coś jest nie teges, nie? Że coś jest nie w porządku. No i co? I świeci się czerwona lampka. No, trzeba od razu wychwytać jakieś sygnały. Także takie sygnały to wymienię Wam kilka takich sygnałów, na co uważać. No, ja bym osobiście, no nie każda agencja oczywiście musi być już najgorszym dnem, ale podsumujemy sobie, zrobimy podsumowanie sobie na końcu. Ja wymienię Wam teraz te punkty, wymieniam je dla Was dlatego, że często zastanawiacie się, no nie? Piszecie do mnie maila bądź w komentarzach, kurde, bo chcą ode mnie takie coś czy takie coś, no i ja nie wiem, czy dobrze trafiam, czy dobrze wybieram. No ja też nie wiem, nie jestem w stanie tak wam jednoznacznie powiedzieć, no ale podam wam kilka takich sygnałów zapalającą czerwoną lampkę, żeby lepiej sobie podarować, ok? No to zaczynamy. Numer 1. Opłaty za dojazd do pracy, za używanie samochodu służbowego. Czyli na przykład nie możesz zrobić sobie zakupów, albo możesz raz w tygodniu i to są jakieś odpowiednie pory, albo nie wiadomo co. Numer 2. Zakwaterowanie w kontenerach, jak zwierzęta. Numer 3. Brak informacji o przynależności do ABU, NBBU oraz Flexhome.
Mniej istotny, ale to zawsze plus.
Prośba o wysyłanie skanów dowodu osobistego jeszcze przed pierwszym kontaktem. Nie możesz zobaczyć, powiedzmy, kontaktujesz się z Polski, nie mają tutaj biura w Polsce, tylko w Holandii i w ciemno jedziesz do Holandii, tak? Nie mogą ci wysłać żadnej umowy czy coś tam. Pamiętaj, nie ma żadnej umowy wstępnej, jest tylko umowa. Nie ma jakichś tam wstępnych umów czy coś tam. Albo ci wysyłają umowę i ją podpisujesz w kraju, albo dziękuję, cześć i czołem, nie? Ja bym się na takie rzeczy w życiu nie pisał. A na pewno nie po przygodach, które się słyszy tutaj i które sam przeżyłem. Numer 5.
Stawki. Stawki. Hajs. To, co najbardziej istotne dla ciebie. Stawki poniżej minimalnej krajowej w Holandii. Że co? 60 godzin będę miał, to mogę sobie robić tam za 7 euro? Dajże spokój, chodź. <laughs> Numer 6. Bezpodstawne. Jeszcze raz to cięcie. Numer 6. Jeszcze raz. Numer 6. Bezpodstawne i wysokie kary za byle co. Chyba nie muszę wam mówić, że kary w ogóle są nielegalne. To już w ogóle przekreśla w ogóle tak zainteresowanie taką agencją już w ogóle powinno się skończyć. Co? Dobra, następna. Liczba godzin. Liczba godzin pozwalająca na opłacenie jedynie domku. <laughs> No i to, co agencje uwielbiają najbardziej. Czyli numer 8, ostatni numer. Błędne naliczanie nadgodzin. Niewypłacanie za święta i jakieś tam urlopowe dodatki, chuje, muje, dzikie węże. Ludziska, no. To już w ogóle, no to po co w ogóle do Holandii jechać, jeśli nie masz takich rzeczy? No? No. Każda godzina po godzinie 8 pracującej to jest twoja nadgodzina. Powinieneś mieć zapłacone minimum 125% za każdą przepracowaną nadgodzinę. I to nieistotne, jaka jest pora. Powinny ci się też sumować dodatki. Jeśli na przykład pracujesz na drugą zmianę albo pracujesz, nie wiem, no w takich porach, że już powinieneś mieć te dodatki, to dodatki się sumują. Jak na przykład robisz 9 czy 10 godzin i masz dodatek nocny, na przykład 25% po 18 czy 22 i robisz na przykład 9 godzin i łapie ci się tam godzina czy dwie, to powinieneś mieć zapłacone 150%, bo się powinny kumulować. Ale nie, niektóre agencje to mają wyjebane. Także nie wiem, jak widzicie w ogóle to, co tu wam nagrałem, to nagrałem dla ludzi, którzy szukają pomocy albo jakiejś informacji, nie mają znajomych, którzy mogliby im pomóc. No to właśnie tak sobie myślałem, że stworzymy taki film, jak Znowu wy żeście mnie zainspirowali do nakręcenia takiego filmu, że ja wam dziękuję. I mam nadzieję, że jakieś tam informacje się wam przydają z mojego kanału. Udostępniajcie ten film, komentujcie i jeśli się z czymś mylę, poprawiajcie mnie, śmiało. I co tam więcej? Jeśli jeszcze coś mi przyjdzie do głowy, dopiszę to w komentarzu i go przypnę, tak? Albo w opisie. I tam ostatnio miałem konwersację z ludźmi o pewną agencję, no i ja bym się nie decydował, serio. Niewiele można znaleźć. To jest, wydaje mi się, ta agencja to jest odłam innej agencji, w którą po prostu chcą napchać sobie pieniądze i no to jest takie modne w Holandii, nie? Nie chcą jeździć do jednej agencji, to robią sobie odłam drugiej, po prostu robią sobie po prostu drugą, nie? No nie, no ja bym się nie decydował. Tyle. Dobra. Dzięki, cześć.